Kochani seniorzy, jeśli macie już swoją emeryturę i zastanawiacie się, ile faktycznie dostaniecie z 14 emerytury w 2025 roku, to będziecie zaskoczeni tym, co mam wam do powiedzenia. Oficjalne kwoty brutto to jedno, ale prawda o tym, co faktycznie wpadnie na wasze konto, może was zaskoczyć. 14. emerytura w 2025 roku to 1878,91 zł brutto, ale uwaga, nie wszyscy z was dostaniecie pełną kwotę na rękę, a niektórzy mogą w ogóle nie zobaczyć ani grosza. Dlaczego? Bo istnieje coś, o czym rząd nie lubi głośno mówić, próg dochodowy wynoszący 2900 zł brutto. To oznacza, że jeśli wasza emerytura miesiąca wynosi dokładnie 2900 zł lub więcej, to działają specjalne zasady, które mogą drastycznie obniżyć waszą czternastkę lub w ogóle jej nie przyznać. A jeśli wasza emerytura to ponad 4678,91 zł brutto, to niestety czternastka nie przysługuje wam wcale. To jest informacja, której banki ZUS nie komunikują jasno, a która bezpośrednio wpływa na wasze portfele. Zostańcie ze mną przez następne kilka minut, bo pokażę wam dokładne tabele z kwotami netto, które faktycznie otrzymacie i wytłumaczę wszystkie zasady, o których powinniście wiedzieć już dziś. Zacznijmy od najważniejszego, kto w ogóle ma prawo do 14 emerytury w 2025 roku. Przysługuje ona wszystkim emerytom i rencistom, którzy pobierają świadczenie z ZUS-u, ale tylko pod warunkiem, że wasza podstawowa emerytura nie przekracza określonych progów. Te progi działają według skomplikowanej zasady, którą ZUS nazywa delikatnie koszałka opałka, ale ja wytłumaczę wam to po ludzku. Jeśli wasza emerytura wynosi do 2900 zł brutto miesięcznie, otrzymujecie pełną 14. emeryturę, czyli 1878,91 zł brutto. Brzmi prosto? Niestety, tu zaczyna się komplikacja. W 2025 roku nastąpiła bardzo ważna zmiana, 14. emerytura jest zwolniona z podatku dochodowego. To oznacza, że w przeciwieństwie do poprzednich lat kwota brutto będzie równa kwocie netto. To dobra wiadomość, ale tylko dla tych, którzy w ogóle ją otrzymają. Tutaj pojawia się pierwsza pułapka, o której mało kto mówi. Jeśli wasza miesięczna emerytura mieści się w przedziale od 2900,01 zł do 4678,91 zł brutto, to otrzymujecie pomniejszoną 14. emeryturę według zasady złotówka za złotówkę. Co to oznacza w praktyce? Jeśli wasza emerytura wynosi na przykład 3200 zł brutto, to od pełnej kwoty czternastki odejmuje się różnicę między waszą emeryturą a progiem 2900 zł.
Czyli 3200 minus 2900 to 300 zł. Od pełnej kwoty 1878,91 zł odejmujecie te 300 zł i zostaje wam 1578,91 zł. To jest wasza rzeczywista 14. emerytura. A teraz uwaga na najważniejszą informację: jeśli wasza emerytura przekracza 4678,91 zł brutto miesięcznie, to 14. emerytura nie przysługuje wam w ogóle. 0 zł. Ta granica wynika z prostej matematyki. 2900 zł proga plus maksymalna 14. emerytura 1878,91 zł daje w sumie właśnie 4778,91 zł. Czyli im wyższa wasza regularna emerytura, tym mniejsza czternastka, aż w końcu zupełnie znika. To jest pierwszy szok, ale nie jedyny. Drugi szok dotyczy terminów wypłat. Większość z Was pamięta, że 13. emerytura była wypłacana w kwietniu wraz z regularną emeryturą. Z 14. emeryturą sytuacja jest zupełnie inna. ZUS planuje wypłacić ją prawdopodobnie we wrześniu 2025 roku, ale i tu jest haczyk, rząd wciąż nie podjął ostatecznej decyzji. ZUS już jest gotowy technicznie, ale czeka na polityczne zielone światło. To oznacza, że termin może się przesunąć, a wy musicie być na to przygotowani. Trzeci szok to kwestia potrąceń. Choć sama 14. emerytura nie podlega podatkowi dochodowemu, to wciąż mogą od niej zostać potrącone inne zobowiązania. Jeśli macie zadłużenie wobec ZUS-u, alimenty do zapłacenia czy inne egzekucje komornicze, to mogą one zostać potrącone również z 14. emerytury. A składka zdrowotna? Tu jest dobra wiadomość, od 14. emerytury nie jest naliczana składka zdrowotna, więc tej redukcji nie będziecie mieć. Teraz przejdźmy do konkretnych przykładów kwot netto, które faktycznie otrzymacie. Jeśli wasza emerytura wynosi 1500 zł brutto, dostajecie pełną 14. emeryturę 1878,91 zł netto. Jeśli macie 2000 zł emerytury, również pełne 1878,91 zł. Przy 2500 zł emerytury dalej pełna kwota. Ale jeśli wasza emerytura to 2900 zł, to już jest graniczna sytuacja. Otrzymujecie pełne 1878,91 zł, ale każda złotówka powyżej tego progu będzie pomniejszać waszą czternastkę. Przykład praktyczny: emerytura 3500 zł brutto. Obliczenie: 3500 minus 2900 to 600 zł nadwyżki. Od pełnej 14. emerytury 1878,91 zł odejmujecie 600 zł, co daje 1278,91 zł netto na wasze konto. To już znacząca różnica. Kolejny przykład, emerytura 4000 zł brutto. Nadwyżka 4000 minus 2900 to 1100 zł.
14. emerytura 1878,91 minus 1100 równa się 778,91 zł netto. Jak widać, im wyższa regularna emerytura, tym mniejsza czternastka. A co z emerytami, którzy mają 4500 zł brutto? Nadwyżka wynosi 1600 zł, więc 14. emerytura to 1878,91 minus 1600, czyli zaledwie 278,91 zł. To już naprawdę niewiele. I wreszcie graniczna sytuacja, emerytura 4678,91 zł brutto. Tu nadwyżka wynosi dokładnie 1778,91 zł, więc 14. emerytura to 1878,91 minus 1778,91, czyli dokładnie 100 zł. To już praktycznie symboliczna kwota. Ale jest jeszcze jeden aspekt, o którym muszę Wam opowiedzieć, łączny próg wypłaty. ZUS wprowadził dodatkowe ograniczenie, zgodnie z którym łączna wypłata waszej miesięcznej emerytury wraz z 14. emeryturą nie może przekroczyć 4075,34 zł netto. To kolejne ograniczenie, które może Was zaskoczyć. Co to oznacza w praktyce? Jeśli macie na przykład emeryturę 3000 zł netto i czternastkę 1578,91 zł, to łącznie jest to 4578,91 zł. To przekracza dozwolony próg 4075,34 zł, więc wasza 14. emerytura zostanie dodatkowo pomniejszona do kwoty, która nie spowoduje przekroczenia tego limitu. Teraz bardzo ważna informacja, która może Wam pomóc zwiększyć kwotę do ręki. ZUS rozesłał do ponad 460 tysięcy emerytów specjalny wniosek podatkowy EPD21. Jeśli go otrzymaliście, koniecznie przeczytajcie załączone wyjaśnienia. Ten wniosek może sprawić, że wasza 13. i 14. emerytura będą wyższe na rękę. Dotyczy to szczególnie osób, które płacą podatek od swoich emerytur. Złożenie tego wniosku może sprawić, że zaliczka na podatek dochodowy będzie naliczana w sposób bardziej korzystny dla Was. Ale uwaga, ZUS ostrzega, że nie każdemu ten wniosek się opłaca. Jeśli wasza emerytura jest niska i tak czy inak nie płacicie podatku, składanie tego wniosku może nie mieć sensu, a w niektórych przypadkach może nawet zaszkodzić. Dlatego przed jego złożeniem dokładnie przeczytajcie dołączone instrukcje lub skonsultujcie się z doradcą podatkowym. Kolejna istotna kwestia dotyczy osób, które mają więcej niż jedno świadczenie emerytalne. Jeśli pobieracie emeryturę z ZUS i jednocześnie rentę z KRUS-u lub macie inne kombinacje świadczeń, to 14. emerytura przysługuje tylko od jednego, najwyższego świadczenia.
Nie można łączyć różnych świadczeń dla obliczenia 14 emerytury. Są też sytuacje specjalne, o których warto wiedzieć. Jeśli w trakcie roku przeszliście na emeryturę, 14. emerytura będzie Wam przyznana proporcjonalnie do liczby miesięcy, przez które pobieraliście emeryturę. Na przykład jeśli emeryturę przyznano Wam w lipcu, to 14. emerytura będzie obliczona za period lipiec-grudzień, czyli za 6 miesięcy. W takim przypadku otrzymacie połowę należnej kwoty. Co z osobami, które pracują na emeryturze? Tutaj dobra wiadomość, 14. emerytura przysługuje bez względu na to, czy kontynuujecie pracę zarobkową, czy nie. Nie ma żadnych ograniczeń związanych z dodatkowymi dochodami z pracy. Jedynym kryterium jest wysokość waszej podstawowej emerytury. Bardzo ważna informacja dla osób, które mieszkają za granicą. Jeśli jesteście emerytami z ZUS-u, ale mieszkacie na stałe w innym kraju, 14. emerytura również Wam przysługuje. ZUS wypłaca ją na zagraniczne konta bankowe zgodnie z tymi samymi zasadami co w Polsce. A teraz praktyczne rady, jak nie przegapić swojej 14. emerytury. Po pierwsze, sprawdźcie dokładną wysokość swojej emerytury brutto, znajdziecie ją na decyzji o emeryturze lub w systemie POZUS. Po drugie, sami przeliczcie należną Wam kwotę według zasad, które właśnie przedstawiłem. Po trzecie, jeśli macie wątpliwości, skontaktujcie się bezpośrednio z ZUS-em, można to zrobić telefonicznie lub przez internet. Pamiętajcie też o tym, że 14. emerytura nie jest wypłacana automatycznie razem z regularną emeryturą. To oddzielna wypłata, która pojawi się na waszym koncie w osobnej transzy. Dlatego uważnie śledźcie swoje wyciągi bankowe we wrześniu i październiku. Ważne jest również to, żeby wiedzieć, że 14. emerytura nie wpływa na wysokość waszej regularnej emerytury w kolejnych miesiącach. To jednorazowe świadczenie, które nie zmienia podstawy do obliczania przyszłych waloryzacji czy innych dodatków. Podsumowując, 14. emerytura w 2025 roku to maksymalnie 1878,91 zł netto dla osób z najniższymi emeryturami, ale dla wielu z Was kwota będzie znacznie mniejsza lub w ogóle nie przysługuje. Kluczowe jest sprawdzenie swojej sytuacji indywidualnie i przygotowanie się na to, że wypłata może nastąpić dopiero we wrześniu. Nie dajcie się zaskoczyć i już dziś sprawdźcie, ile faktycznie możecie otrzymać.